Ach, Las Vegas. Miasto grzechu, które w sezonie 2023 ugości Grand Prix Formuły 1. Odkąd tylko ogłoszono ten pomysł, nie da się odnieść wrażenia, że wszyscy zainteresowani uważają go za świetny. Sęk jednak w tym, że Formuła 1 w Las Vegas już była i raczej wolałaby, żeby to, co stało się w Vegas, zostało w Vegas. Obecna moda na ściganie się w Ameryce nie jest pierwszą. Już w 1959 roku były dwa wyścigi w Stanach. Finał sezonu na Sebring oraz wcześniej Indy 500, aczkolwiek zwyczajowo nasi kierowcy kładli na nie lachę. Rok później wyścig, w którym skręcało się także w prawo, przeniósł się na tor w Riverside, a jeszcze rok później wykopano z kalendarza Indy, a F1 przeniosła się na Watkins Glen, na którym całkiem nieźle się zadomowiła. Taki stan rzeczy trwał przez 15 lat, bo dwa wyścigi w Stanach wróciły w sezonie 76. Wtedy, kiedy to jeszcze Wuda i panienki pomagały w zdobyciu mistrzowskiego tytułu. I teraz wyobraźcie sobie akcję. Jest rok 1981. Jesteście kierowcami Formuły 1, a w waszej paczce są takie kozaki jak Nelson Piquet, Alain Prost, Keke Rosberg czy Nigel Mansell. Ogólnie testosteron jest na takim poziomie, że fiordy wam jedzą z ręki i w każdej możliwej sytuacji życiowej czujecie się tak pewnie jak polscy kopacze przed meczem z Armenią. I przychodzi do was mały, brzydki knypek, roboczo nazwijmy go Bernie Ecclestone, i mówi wam, że będziecie ścigać się na parkingu, na torze przypominającym taką koślawą literkę E, podobną do tych, na które można natrafić w zeszycie pięciolatka. Dokładnie coś takiego się odwaliło, bo włodarze hotelu Cesars Palace napalili się na wyścigi i byli skłonni płacić. A że Bernie lubił pieniążki, to się zgodził. Hotel udostępnił swój parking, na którym powstał tymczasowy tor wyścigowy. Co prawda dość szeroki, żeby dało się jeździć, ale nudny jak flaki z olejem, bez cienia zmiany wysokości terenu i z pierdylionem lewych zakrętów, które dawały kierowcom w kość, bo wówczas znacznie częściej jeżdżono zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Na domiar złego przypomnę, Las Vegas ulokowane jest pośrodku cholernej pustyni, więc nawet w październiku, kiedy to rozgrywano wyścig, było tam kosmicznie gorąco. Tak bardzo, że wszyscy ledwo dawali radę. Wyścig sam w sobie był przeciętny, jednak atmosferę mocno podkręcił fakt, że był to koniec sezonu. Ostateczna rozgrywka między Carlosem Reutemannem, Nelsonem Piquet i Jacques'em Latif zmieniła się w Igrzyska Śmierci. W Williamsie Reutemanna czwarty bieg postanowił zakończyć sezon nieco szybciej niż kierowca, więc Argentyńczyk bardziej niż na walce z ojcem dziewczyny Maxa Verstappena skupiał się na rzężeniu ze skrzyni biegów i wznoszeniu modłów o dojechanie do mety. Ostatecznie się udało, jednak punktów z tego nie było, a tytuł przepadł, bo Piquet doturlał się do mety jako piąty. Od samego początku weekendu miał problem z karkiem i upałami, a do mety prowadziła go jedynie wizja mistrzowskiego tytułu. Doniesienia z tamtych czasów mówią, że Nelson potrzebował po wyścigu ponad 15 minut, żeby w ogóle jakkolwiek zacząć ogarniać kuwetę. Ogólnie więc szału nie było, a tor bardzo szybko dostał łatkę najgorszego w historii Formuły 1. Co można było więc zrobić w tym przypadku?
Oczywiście zorganizować kolejny finał sezonu w tym samym miejscu. Aczkolwiek zanim porozmawiamy sobie o sezonie 1982, mam do Was gorącą prośbę. Jeżeli podoba Wam się ten materiał, zostawcie suba. Dla mnie wiele to znaczy i pomoże przygotować więcej tego typu filmów. Wracając jednak do kolejnego wyścigu. Świat znów zobaczył chaos. Ponad połowa stawki nie dojechała do mety, a turbiny, zwłaszcza w Renault, nie polubiły się z pustynią, zaś Ferrari zgarnęło tytuł, nie zdobywając ani jednego punktu podczas tego wyścigu. Czempionem wśród kierowców został natomiast ojciec Britney Spears, wróć, Nico Rosberga. No dobra, ale to o czym F1 miałaby chcieć zapomnieć? Przecież decyduje publika, a w zasadzie to jej pieniążki, więc igrzyska i krew powinny się sprzedawać. Tak, tylko że tak naprawdę to jednak nie. Pamiętacie o tym, jak wspominałem, że nasi kierowcy kładli lachę na Indy 500? Cóż, okazało się, że działa to w drugą stronę. I Amerykanie nie byli zainteresowani oglądaniem jakiegoś czegoś z Europy na pierdołowatym torze pośrodku parkingu. Amerykanie byli przyzwyczajeni do swoich wyścigowych koloseów, na których skręca się tylko w lewo, przez co na F1 nie przyszli. Trybuny świeciły pustkami, a hotel był w plecy bardzo dużo baniek. No bo przecież nie Bernie. Bernie nigdy nie jest w plecy. To był więc koniec Formuły 1 w Vegas. Sam tor próbowano jeszcze wykorzystać i przerobiono go na pseudo-owal, żeby puścić na nim kart, które także wytrzymało tylko 2 lata i w 1984 roku parkingowy tor przeszedł do historii.
Distorted oval course, and it's very flat. Here through turn two, which is quite quick, onto the backside of the course, which is the fastest part.
Czy F1 wyciągnęła wnioski z tamtej porażki? Wydawać się może, że tak, bo w końcu nie pchała się do Vegas, zanim zainteresowanie wyścigami w Stanach Zjednoczonych znacząco nie wzrosło. Ostateczną odpowiedź na to pytanie przyniesie nam jednak upływający czas.